Już miałem skończyć, ale po prostu no nie mogę przejść obok tego obojętnie, bo Boxdel cały czas rozprzestrzenia kłamstwo, że ja mam zakaz od YouTube'a na występowania na ich platformie, co nie jest prawdą. Oczywiście kanały moje zostały usunięte, gdy sprawa stała się medialna, gdy rozprzestrzeniała to prasa, gdy pisano po prostu kłamstwa, że kazałem jeść niepełnosprawnemu chłopakowi gówno, gdzie nikt nie zweryfikował tych informacji, że to była czekolada, że to tak naprawdę nie było gówno, więc wtedy w tamtym momencie tak usunęli mi kanały, bo nie wiedzieli po prostu, jak wygląda sytuacja i żeby nie stracić reklamodawców, no musieli po prostu postąpić w ten sposób. Jeżeli miałbym taki zakaz, no to nie mógłbym być na wywiadach, nie mógłbym występować na Prime, a i nie mógłbym prowadzić swojej własnej konferencji, więc przestań łżeć, błagam cię, przestań już łżeć, Boxdel, bo to już zaczyna się robić chore. Tyle nakłamałeś na mój temat, że tego jest coraz więcej i wymyślacie coraz to nowe bajki na mój temat. Przez pryzmat kłamstw, które nagadała na mnie prasa, że kazałem jeść gówno chłopakowi niepełnosprawnemu, gdzie nie mieliśmy zielonego pojęcia, że ten chłopak jest niepełnosprawny i że to nie było tak naprawdę gówno, tylko to była Nutella, film był od początku do końca wyreżyserowany. Po prostu ludzie wyrobili sobie na mój temat opinię, złą opinię, którą ty cały czas się posiłkujesz i przez ten pryzmat nie są po prostu w jakimkolwiek stopniu obiektywni. Ale uwierz mi, Boxdel, że z czasem to się zmieni, bo z czasem wyjdą wszystkie kłamstwa twoje po kolei. Wszystko to, co nagadaliście na mój temat, ludzie będą weryfikować. A uwierz mi, że nakłamaliście praktycznie ze wszystkim. Wszystko to, co jest powiedziane o mnie w internecie, jest po prostu wielutnym kłamstwem. A wiecie dlaczego? Bo staraliście się mnie usunąć po prostu z internetu, bo wiedzieliście, że jestem dla was zagrożeniem. Dlatego namawiałeś swoich kolegów, żeby kłamali na mój temat. Wszystkich tych, którzy brali udział w fejmie. Ale spokojnie, spokojnie, daj mi czas, a uwierz mi, że prawda wyjdzie na jaw. I wtedy będziesz mieć przejebane. A w którym momencie, powiedz mi, jest najłatwiej kogoś zaatakować? Najłatwiej jest zaatakować w momencie osobę, która nie jest w stanie się obronić. Jak miałem się obronić, będąc w areszcie? Jak miałem odeprzeć wasze kłamstwa? Nie mogłem tego zrobić, bo nie miałem możliwości, więc mogliście napierdalać wszystko to, co chcieliście napierdalać na mój temat i wymyślać niestworzone historie. Przecież ludzie, jeżeli to by była prawda, to co ci ludzie mówią, to ja bym nie wyszedł z więzienia. Ja bym kurwa nie wyszedł z więzienia. Ha, i jeszcze jedno kłamstwo chciałbym zdementować z tymi SMS-ami premium, że rzekomo reklamowałem darmowe kupony do McDonalda, co nie jest prawdą, bo nigdy czegoś takiego nie robiłem. Na mocy kontraktu, który podpisałem z Piotrem K., który miał promować pastę wybielającą do zębów White Time, miał on możliwość korzystania z moich social mediów. W sensie uzyskał dostęp do moich social mediów, czy Facebooka i Aska i mógł tam wstawiać dowolne treści, gdzie reklamował po prostu SMS-y premium, które wyłudzały pieniądze. I oczywiście odpowiedział za to w sądzie. Ja nigdy sprawy z tego tytułu nie miałem, więc to są po prostu wielutne kłamstwa. Wardęga nie zweryfikował, do kogo należała firma. Po prostu wydaje mi się, że zrobił to nieświadomie, bo raczej on jest taki bardzo rzetelny w tym, co robi, no ale tutaj popełnił błąd i nie zweryfikował tego do końca. Co do SMS-ów premium, zaraz wypowiem się dalej.
Co do SMS-ów premium, rzeczywiście miałem własną firmę, która miała SMS-y premium, ale była to zupełnie inna usługa. Piotrka reklamował SMS-y, które bezpośrednio pobierały pieniądze z konta użytkownika, czyli ktoś nie miał możliwości zweryfikowania tego, po prostu wysyłał SMS-a i zabierało mu pieniądze z konta. Ja miałem zupełnie inną usługę, która dostarczała rozrywkę za SMS-y premium i po wysłaniu darmowego SMS-a ktoś dostawał regulamin. I po dostaniu regulaminu mógł wypisać się ze subskrypcji. W sensie znowu wysłać darmowego SMS-a, dostał cały regulamin, jak wygląda usługa. I jeżeli nie odpowiadało mu cokolwiek, wysyłał znowu darmowego SMS-a, żeby wypisać się po prostu ze subskrypcji, co było całkowicie legalne. Ale oczywiście obarczono mnie winą to, co zrobił Piotr K. No i tak wygląda sytuacja z SMS-ami premium. Także to też jest kolejny, kurwa, argument z dupy, który po prostu sobie wymyślili, żeby mnie dojebać. I chciałbym nadmienić, że prokuratura badała tą sprawę i zostałem w pełni uniewinniony z tego tytułu, bo nie reklamowałem żadnego skamu, nigdy zresztą nie reklamowałem żadnego skamu. Jeżeli chcecie, możecie pogrzebać, nigdy nie reklamowałem żadnego skamu, ale ze względu na to, że miałem maskę na twarzy, bo nie chciałem być już znów popularny, no to po prostu ludzie sobie skojarzyli z tym, że ja próbuję się ukryć, gdzie to kurwa nie jest prawda. A te kłamstwa, które były powielane w internecie, po prostu no, skutkowały w ten sposób, że po prostu dalej te kłamstwa powielano. A ja się nie wypowiadałem na ten temat, bo w tamtym momencie okresu czasu byłem kamerzystą i nie chciałem się przyznać do tego, że jestem Łukaszem Wawrzyniakiem, bo takie było założenie kanału, ale nie dlatego, że to była prawda. Nie wypowiadałem się, bo po prostu nie chciałem być znów popularny. No ale teraz już i tak jest za późno.